Cześć, witam. Sobie stoję przed tym plakatem Wdzięczni za trzeźwość mojego drugiego koncertu. Prowadzący Wiktor Osiatyński, Ilona Felicjańska, Eugeniusz Sawik. Tutaj na zdjęciach profesor Woronowicz, Wiktor, Krzysiu Jaryczewski. Tutaj Halina Frąckowiak. Tutaj ja i ojcowie z Zakroczymia. Tam dalej Ewa Wojdyło. Jeszcze. Tutaj Paweł Kukiz, Piotrek Nagiel, tutaj widownia. Tutaj z koncertu w sali kongresowej. Tutaj Robert Gamble. Tutaj Jim Consedine, Partita i Wiktor Osiatyński. Słuchajcie, zastanawiam się, że miałem tyle siły, tyle energii, żeby tylu ludzi zebrać i zrobić taki koncert. A teraz nieraz ciężko mi jest <laughs> wyjść z domu i tak jak teraz zrobić czytanie w tej naszej salce. Jestem. Tak to nieraz po prostu, także jak macie ochotę coś robić, to róbcie, bo później <laughs> może nie być już na to sił. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i trzymajcie się, cześć. Subskrybujcie mój kanał, jeśli możecie.